Siemaneczko! Z tej strony
Werka, aferka.
zapraszam Was na drugą część gry Don't Press the Button w Roblox. Bardzo Wam się spodobała poprzednia część i zostawiliście pod filmem nie pięć, ale dziewięć i pół tysiąca łapek w górę, za co ogromnie Wam dziękuję. To teraz przechodzimy do części drugiej i widzę, że tutaj jest inny przycisk w ogóle, taki okrągły, więc naciskamy, nie czekamy. Wow, patrzcie! A czemu tutaj jest mój pomnik? Z jakiej to okazji? Czy to dlatego, że ja nacisnęłam pierwsza przycisk? Wow, ale fajnie! Wielki mój pomnik jest, tylko nogi mi obcięli. Wow! O nie, znowu ta skakanka! Nie lubię jej. Mam nadzieję, że ona nie będzie przyspieszała. O nie, gdzie ja zniknęłam? To niesprawiedliwe. Aaa! Laser mnie przeciął! W ogóle zobaczcie, już wzrostem zrównałam się do innych, już nie jestem taka wielka. Dziękuję za odpowiedzi pod komentarzem, jak się zmniejszyć w Robloxie, bo totalnie nie wiedziałam. Dlaczego tu tyle żab leży? O co chodzi? Biedne żabki, wody nie mają. O, wyścig jakiś, patrzcie. Szybko, szybko, będziemy pierwsi. Mm, no nie, jakaś reklama mi wyskoczyła. Szybko, szybko. Szybko, szybko. Mm, mm. Nie wierzę, będę pierwsza. Naprawdę? Ale jaja! <laughs> Wygrałam! Ale wy wolni jesteście. I co, będzie mój pomnik stał? Nie, nie ma mojego pomnika. Halo! Co, co tutaj? Piesełki, kotełki? Co to za deszcz piesków i kotków był? Ja wciskam. Jednorożec! Patrzcie, lata jednorożec, ja chcę na niego wsiąść. Mmm, zaczekaj na mnie! O, jest mój pomnik znowu, patrzcie. To dlatego, że mam tęczową taką tutaj bluzę ubraną. Co jest? Woda się podnosi, musimy gdzieś wskoczyć wysoko. Tylko jak? Tylko gdzie? O nie, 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 nie. Pełne skupienie wręcz. Nie, no co jest? Hmm, coś oszukane jest. Przecież nie dotknęłam wody. Widzowie, dotknęłam czy nie dotknęłam? Może ja nie za... O, klikamy. Co to jest? Co jest? Nie, ściany się... Ściany się kurczą. O nie, zgniecie nas! Zgniecie nas! Nie.
No i się rozpadłam. Jak to możliwe? O, wciskamy, wciskamy. Co to jest? Jakiś parkour będzie? Wow, jak szybko biegniemy! Co jest? Wow, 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 wow! Wow, wow, wow! Nie dogonicie mnie! Co ja robię w ogóle tutaj? Naprawdę uda mi się pierwsza być? Naprawdę? Patrzcie, koronę dostałam! Wow! Jeżeli chcecie kolejne części w moim wykonaniu Don't Press the Button, to nie zapominajcie zostawić łapeczek w górę, tak jak pod ostatnim filmem. Bo widziałam, że chyba tych części jest z sześć. Co to za ufolud? Deszcz meteorytów? Nie! Unikniemy. O nie, ile ich tu leci! Nie! Nie! Co to wszystko? Psz, co to za kosmici? O, patrzcie, mogę na niego wejść? Chcę wejść na niego. Mm. Zniknął. Chyba się przestraszył. Yy, musimy przejść na drugą stronę. Ha, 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 ha. Udało się. Wow. A, ja mam koronę. Korona króli. Wow, jak mnie wywaliło, co jest? Aha, bo ja w tą armatę weszłam. Ja chcę jeszcze raz. Naura. <laughs> O, powiem wam, podoba mi się też ta część. Każdy z nas dostał skaczące buty? Hoppy boots. Czyli skaczemy teraz wysoko, wysoko. Czemu tutaj nie ma mojego pomnika? Chętnie bym wskoczyła na niego. Chodź, poskaczemy sobie razem. Wii! Wii! O nie! O co chodzi? Musimy uciekać, ale kto nas goni? A tutaj jest ziomeczek, patrzcie, pode mną! Nie, sio ode mnie, nie, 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 zostaw mnie, nie, zostaw mnie! Goń tego, co się kręci tutaj na dole. A ja sobie monetkę wezmę, idealnie. <laughs> Naciskamy, naciskamy, szybko. <gasps> Walczymy! Szybko, zabijamy! Tutaj, Tom teraz. Pach! Z miecza masz, a masz, a masz, a masz! Nabiłeś się na mój miecz! Ogniem i mieczem! O nie, ktoś mnie tutaj zabił, no. A czemu ty tutaj masz miecz? Halo, tutaj już nie powinieneś... No, rozwalił mnie! Halo, siodę mnie! On tutaj... Nie można tutaj miecza używać! Sio! Naciskamy, naciskamy. Szybko. Ja chcę.
Ale się wystraszyłam, aż mi serducho normalnie tak bije przez tą kaczkę. O, patrzcie, jakiś tunel. Tęczowy tunel. Wskakujemy, co mamy do stracenia, nie? Wow, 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 wow! Ale mi świat teraz wiruje. Nie, i wypadłam! O nie, moja głowa jak wiksowała. Ja chcę jeszcze raz. Ja chcę jeszcze... Gdzie to zniknęło? Co to? A czemu nie każdemu głowy urosły? Tylko wam. <laughs> Jak ich rozwaliło, nie wierzę. <laughs> Ej, co jest? Czemu spadam? Przeżyłam? No z takiej... O nie, tornado! Nie, wciągnęło nas tornado! Co teraz? Ja chcę stąd wyjść, pomocy! Ale patrzcie, jak się tam kotłasimy. Naciskamy szybko. O nie! Musimy być pierwsi. W takich wyścigach ja jestem... No, co? Ktoś mnie prawie zrzucił. E! Mm! Aż mi włosy wypadły. Za szybko te konkurencje coś e, kończą się. Tam jest, tam jest niebieski, tam jest niebieski. Nie wiem, za szybkie te konkurencje są. O, patrzcie, chodzenie po linie. Nie spadnę. Nie spa... Nie, nie, nie! Dam radę! No! Uff, udało się. Dajcie kolejną konkurencję. O, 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 tęczowa ściana! Ja chcę, ja chcę, ja chcę. O! I co tam będzie? O nie, znowu się przewróciłam, patrzcie. No, no stój! Weronika! Czemu ja się tak przewróciłam? Może trzeba skakać tutaj? O, trzeba skakać chyba, tak? A, bo ja spadłam ze schodów. No i co? O co chodzi? Tęcza! Ale ładna! I tu druga tęcza! Już nie ma tęczy. Bomba! Wchodzimy szybko na bombę! Wybuchniemy czy nie? Nie no, na pewno nas rozsadzi. <laughs> Znowu ten pijany tęczowy samolot leci, no. Nie wierzę, co to za gra jest. Piggy! Świnka Peppa zła! Jezu, jakie dźwięki ona wydaje, co jest? Nie, zostaw! Nie, goni mnie, goni! No! O, super, nacisnęłam i co jest? Jakieś rakiety, no. Nie mogło być lepiej.
Uciekamy. Po monetkę. Dzięki mnie spadły rakiety i pozabijały wszystkich. Dobra, lawa znowu. To tutaj idziemy. Idziemy, idziemy. Dawaj, ziomuś. <laughs> Udało się chyba. Chyba przeżyjemy lawę, prawda? Tu tylko wybrańcy przeżyją. O nie, tam dziewczyna zginie w lawie. <laughs> Utopiła się. Chodź tu, ziomuś, bo utoniesz! Halo! No i utonął. Nie, jest z nami. Ktoś spadł. Big Veroniko! Boom! Ale jak nisko skacze. <laughs> O, już powróciłam do normalności. O, to te platformy takie, co spadają. Trzeba uważać. Dobra, stoimy w miejscu. Jak będzie czerwona, to uciekamy. O, o, tutaj. Która teraz? Musimy to przeżyć. I co? A tam spadają. Dobra, jesteśmy bezpieczni. O nie, tutaj, szybko. Tu mamy jeszcze kilka platform. Dobra, ta spa... O nie, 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 nie. Nie! Mm. No i co? I teraz nie uciekniemy. Ło, wygraliśmy! <laughs> Udało się! Znowu tęcza, wow, ale fajnie. Która nic nie robi. Gdyby jeszcze dało radę wejść na tą tęczę, to fajnie by było. O, Simon mówi. O, to mi się podoba. Kolorowe platformy. Zobaczymy, co powie. Simon mówi, stań na żółtej, szybko, na żółtą. A pozostali spadają. Dobra. Simon mówi, na jaką? Na niebieską. Nie, niebieska jest tak daleko. O, udało się. Ale jak daleko była niebieska, co jest? Na żółtą, tutaj, szybko. No i ta gra mi się podoba, jakaś taka żywiołowa jest. Jaka teraz? Niebieska znowu? Tak daleko? Mm, szybko. Udało się. Simon mówi, zielona. <laughs> Wow. Jaka teraz? Żółta, żółta, żółta. Jest. Wow. Easy. Naciskamy. O nie, jaka ja malutka się zrobiłam teraz. O, patrzcie, jest mój pomnik. Jezu, ja taka malutka teraz przy moim pomniku jestem. Oj, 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 oj. Musimy na drugą stronę przejść. Szybko, z kawą biegnę. O nie, rozjechało mnie. Moja kawa. To, to, to jest niemożliwe, żeby to przejść. Jak to przejść?
Wow. Czy komuś się udało pokonać tutaj tą trasę? No dobra, kochani, jeżeli chcecie więcej odcinków z serii Don't Press the Button, to zostawcie pod tym filmem przynajmniej pięć tysięcy łapek w górę, to nagram kolejne części. A na razie to wszystko i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!